Kościół krakowski przyjął wezwanie i apel Ojca Świętego Franciszka o modlitwę, a także i post w intencji pokoju w Syrii. My jesteśmy wrażliwi na cierpienia narodów, na cierpienia poszczególnych ludzi, bo przecież mamy historię polską związaną z tylu wojnami, z tylu cierpieniami. Dlatego tak samo jesteśmy wrażliwi, co się dzieje w Syrii. Widzimy poprzez środki przekazu, że ludzie giną i to w sposób straszliwy. Dużo ginie, w tym dzieci. Poza tym cały pokój w Azji Mniejszej jest narażony na niebezpieczeństwo wojny. Łączymy się z wszystkimi kościołami jutro na modlitwie i adoracji wieczornej we wszystkich kościołach, wspólnotach archidiecezji. Szczególnie wybraliśmy Kościół Franciszkanów, bo związany jest ten kościół z duchem świętego Franciszka, związany jest z Asyżem, miastem pokoju. I tam w sposób szczególny poprzez świętego Franciszka, a także błogosławionego Jana Pawła II będziemy prosić Pana Boga o dar pokoju dla Syrii, dla krajów Azji Mniejszej i o dar pokoju dla wszystkich na całym świecie.